Cześć! Witajcie na kanale Bricks by Raf. Dzisiaj sobie troszeczkę popodróżujemy, zbudujemy mapy, poopowiadamy sobie o tej ogromnej mapie świata, czyli największym zestawie, który wyszedł z LEGO, więc sporo fajnej zabawy przed nami. To co? Zaczynamy! Tak jak mówiłem przed chwilą, zacznijmy sobie od tego zestawu Mapa Świata. Tutaj mam książeczkę z tego zestawu i za chwilę sobie przytaszczę tą mapę, bo już ją zbudowałem. Zbudowałem ją specjalnie w oryginalnej wersji, żeby pokazać Wam, jak ona wygląda i będziemy zaraz ją modyfikować, bo to jest świetny zestaw, który właśnie można fajnie i ciekawie modyfikować. Dobra, to ten zestaw, zobaczcie, jest naprawdę pokaźny. Zaraz Wam go zaprezentuję troszeczkę w innych proporcjach, jak wygląda w pionie i tak dalej, ale możecie zobaczyć sobie, jaka kolorystyka jest użyta. Ja na początku tak naprawdę, jak zobaczyłem tą mapę, nie byłem do końca przekonany do tej kolorystyki, do tych koralowych kolorów, do tych oceanów właśnie w tym kolorze pomarańczowych. Dalej nie do końca może jestem, aczkolwiek zaczyna mi się to z czasem coraz bardziej podobać. Ale to, co zrobimy dzisiaj, to troszeczkę zmodyfikujemy tą mapę, bo wydaje mi się, że ona może bardzo ciekawie wyglądać bez tych koralowych elementów i bez tych pomarańczowych elementów. Zobaczymy, co z tymi tanowymi groszkami. Jest tego sporo, bo tak naprawdę groszków i tych dotsów w tym zestawie jest ponad 10 tysięcy, więc dobrze, że dali taki tutaj crawl bar do odczepiania tych dotsów, więc można sobie nim podważyć dotsa i odpiąć. Oprócz tego fajne jest to, że w zestawie dostajemy taką skalę jakby kolorystyczną, z którą całkiem fajnie i łatwo się to buduje, bo jest to tak naprawdę dzięki tej skali dużo przyjemniejsze niż budowanie innych zestawów LEGO Art. Wydaje mi się, że dobrze, że zrobili taki ruch i to jest bardzo ciekawe. Ale okej, dobra, to ja teraz zajmę się odczepianiem tych dotsów, które nie do końca mnie przekonują i zobaczymy, jak ta mapa wygląda bez tego.
Dobra, troszeczkę to trwało. Jednak ten crowbar, który służy włamywaczom do włamywania się w budynkach w Lego City, przydał się tutaj niemiłosiernie bardzo. Aczkolwiek i tak mnie troszeczkę bolą palce, a wywaliłem tylko te dwa kolory, czyli usunąłem kolor koralowy i kolor pomarańczowy. Pozostałe stwierdziłem, że zostawię. I zobaczcie, już ta mapa wygląda inaczej. Już wygląda według mnie nawet może ciekawiej. Te ciemne elementy, które są ze stadami, można zastąpić oczywiście innymi kolorami dotsów. Ja tego nie będę robił, ale pokażę Wam jeszcze, co razem z tą mapą jest w zestawie. Są to te małe stożki, też z dotami w różnych kolorach i można sobie zaznaczać miejsca, gdzie się na przykład było. Nie byłem w środkowej Afryce na Saharze, może weźmy RPA. I to jest fajne, bo można sobie na mapie, która nam wisi gdzieś, nie wiem, w salonie czy w pokoju, można sobie zaznaczać różnymi elementami, gdzie się było i co się odwiedziło, albo co się chce odwiedzić. Także myślę, że to jest bardzo fajny pomysł. Fajnie, że LEGO dało w końcu, zrobiło tak naprawdę białą ramkę, bo ona wygląda według mnie bardziej elegancko niż ta ramka czarna, która jest w innych zestawach LEGO Art, więc według mnie super. Bardzo fajny zestaw. I on tak naprawdę mnie zainspirował, żeby zrobić mapę, która budżetowo jest dużo, dużo tańsza, też jest z LEGO i może wyglądać równie ciekawie, o ile nawet nie ciekawiej, bo będzie wasza własna, więc za chwilę wracamy. Zapomniałem Wam dodać, że przy okazji odpinania tak naprawdę tych doców tym crowbarem, chyba z 10 z nich wylądowało w różnych miejscach tego pomieszczenia, także no to jest dosyć taka ryzykowna zabawa, dobrze mieć okulary, więc było dosyć ciekawie. Pozamieniałem sobie też te kolory, bo jak usunąłem ten koralowy z mapy, to dobrze widoczne jest tak naprawdę są te małe stożki z koralowymi oznaczeniami miejsc, w których się było albo do których chce się pojechać. I myślę, że wygląda to całkiem bardzo nawet ciekawie. Ale wracając do naszego drugiego tematu, ta mapa nie jest najtańszym zestawem LEGO, bo jest największym zestawem LEGO, więc troszeczkę kosztuje. Ale można wykonać sobie mapę całkiem ekonomicznie. Ja taką mapę wykonałem, zaraz Wam pokażę, jak ją zrobiłem, tylko zrobiłem coś innego. Zrobiłem mapę Europy i zrobiłem mapę z podziałem na kraje, żeby łatwiej było zaznaczać, gdzie się było, gdzie się chce pojechać i tak dalej. Więc To, czego będziecie potrzebować, to cztery takie same baseplate'y, 32 na 32, mogą być białe, mogą być czerwone, mogą być niebieskie, zielone, tak naprawdę wybierzcie sobie kolor, tylko ważne, żeby były cztery. Ja wybrałem białe i tak naprawdę ja tą mapę już zbudowałem sobie poza kadrem, więc oto ona, tak wygląda. Myślę, że jest dosyć ciekawa. Nie jest może tak stabilna jak ta mapa, ale myślę, że jest dużo bardziej urokliwa, bo można ją wykonać tak naprawdę z plate'ów, jakie się ma. Można wykonać wszystkie kraje europejskie w jednym kolorze albo w dwóch kolorach, albo tak jak ja sobie podzieliłem i starałem się to zrobić bardzo, odwzorować to jak najrzetelniej. Każdy kraj ma swój własny kolor. Oczywiście już pomijałem kraje nieeuropejskie. I każdy kraj mniej więcej ma odpowiedni kształt, taki jak powinien mieć w rzeczywistości. Oczywiście jest to troszeczkę zakłamane i jest tutaj pewne zaokrąglenie tematu, no bo nie da się idealnie odwzorować kształtów krajów w takiej skali i z takim rozpikselowaniem. Za chwilę zobaczycie takie zdjęcie, które będziecie mogli sobie zatrzymać, zrobić print screena i na podstawie tego zdjęcia zrobić adekwatną, podobną mapę w domu. Ale co można z tą mapą zrobić tak naprawdę? Bo ona może sobie wisieć na ścianie i też być bardzo fajnym elementem, ale ja sobie pomyślałem, że można tu zrobić dużo, dużo, dużo ciekawych rzeczy. I teraz patrzcie, co można z nią zrobić. Pierwszym pomysłem, na który wpadłem, to jest tak naprawdę pokłosie tego, co tutaj na tej mapie się znajduje, więc wziąłem sobie takie gwiazdki, standardowe gwiazdki z LEGO i tymi gwiazdkami można sobie oznaczać miejsca, w których się było. I to może naprawdę fajnie wyglądać. No tutaj weźmy Paryż. A w ogóle z ciekawości powiem Wam, że przy okazji robienia tej mapy odświeżyłem sobie wiedzę na temat krajów bałkańskich, bo nie do końca miałem świadomość, jakie jest ich usytuowanie względem siebie, także bardzo fajnie. Na pewno mi się to przydało do odświeżenia wiedzy geograficznej. Tutaj jest Porto, Barcelona, więc myślę, że można sobie to całkiem fajnie się można tym pobawić. Zobaczcie, na przykład, a może jeszcze Berlin, a co? Co jeszcze? Praga niech będzie. Nie, Praga jest tutaj. Wiedeń jest tutaj mniej więcej. No spoko, tak mniej więcej. A, Londyn. Londyn. Chociaż Londyn jest bardziej tu.
I zobaczcie, i mamy takie gwiazdki, które pokazują nam, gdzie na przykład chcemy pojechać, albo gdzie byliśmy. Jak widzicie, ta mapa wymaga czasem troszeczkę poprawienia. I to jest jedna rzecz, oznaczanie gwiazdkami tak naprawdę miejsc, w których byliśmy, ale możemy sobie robić też coś takiego, że oznaczamy sobie miejsca za pomocą linek, które mamy z LEGO, albo za pomocą jakichś innych elementów. Nie wiem, jakaś nitka w kolorze albo coś innego, co nam... Bo tutaj te linki ograniczają nas, bo mają pewne długości, prawda? Więc tutaj nie za wiele zrobimy, ale mając taką niteczkę i przyczepiając ją do jakiegoś klocka, możemy tak naprawdę fajnie sobie oznaczyć, nie wiem, miejsce, z którego lecieliśmy, do którego lecieliśmy i tak dalej. Ale idąc tym tropem, pomyślałem sobie, że można tak naprawdę barami, czyli takimi elementami podłużnymi, oznaczyć sobie trasy, którymi gdzieś tam się poruszaliśmy. Nie wiem, ja Wam zrobię taką przykładową, krótką trasę jakąś. Oczywiście trzeba troszeczkę sobie nad tym posiedzieć, ale to może być naprawdę super, super zabawa. Dajmy na to, że ktoś jechał do Paryża przez Niemcy z Warszawy, więc zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Oczywiście można sobie tak naprawdę zrobić mapę Polski i tak samo zaznaczać w Polsce, gdzie się było, gdzie się jedzie. To jest naprawdę, słuchajcie, znowu wyobraźnia. Można wszystko. To jest naprawdę fascynujące. Dobra. Powiedzmy, że... A jeszcze tutaj. No chodźże, ale dziad. Co za dziad. Dobra. No powiedzmy. I zobaczcie. Oznaczyłem sobie tak naprawdę barami trasę. Super. Można to robić w większej skali, bez ograniczeń i tak dalej. Możemy sobie także zaznaczać takimi flagami, na przykład gdzie byliśmy. To też jest super. Możemy flagami właśnie w ten sposób, tylko musimy pamiętać, że jak to będzie wisiało na ścianie na przykład, to flagi będą nam wystawały. Więc co możemy zrobić? Też wykorzystać te elementy z haczykami i zrobić sobie taką flagę. Ja zrobię tu na przykład w kolorze niebieskim i zrobić taką flagę przyczepioną w ten sposób. Na przykład, że byliśmy tutaj gdzieś na Sycylii. I wygląda to tak. I się trzyma.
Oczywiście tą mapę trzeba co chwilę poprawiać, bo ona jest tylko na baseplate'ach, ale zobaczcie, no super, według mnie naprawdę nieograniczone możliwości. Weźmy sobie też, byliśmy w Laponii przecież, wiadomo. Weźmy sobie też, oznaczmy, możemy oznaczać sobie białymi elementami. Naprawdę tutaj po prostu można robić wszystko. I mam nadzieję, że to Was zainspiruje do robienia różnych ciekawych rzeczy związanych z taką mapą. Super to wygląda. Ale oprócz tego możemy sobie oznaczać jakieś fajne rzeczy na tej mapie. Na przykład, dlaczego w tym oceanie tutaj na pewno pływa płaszczka? Na pewno, po prostu bank. Więc płaszczkę sobie przyczepiamy. Możemy sobie też przyczepić wodorosty, które sobie będą tu majaczyły na dole. Możemy sobie zrobić, możemy tu też przyczepiać kraby, no bo przecież kurde, tu w okolicy lądu na pewno są jakieś kraby. Zrobię też ławicę śledzi. Śledzie są srebrne. Ej, no i zobaczcie, no przecież to jest super ławica śledzi. To są śledzie atlantyckie. Możemy jeszcze na przykład... Z czego słyną Niemcy? W Bawarii na pewno jedzą takie śmieszne... Jak to się nazywa? Nie rogale. Znowu będziecie zaraz w komentarzach pisać, że zapomniałem. No dobra, przynajmniej wiem, gdzie jest Bawaria. Proszę, tu w Monachium jedzą takie precle. Precle, precle. No i zobaczcie. Można naprawdę tą mapą się bawić w nieskończoność. Więc super. Co jeszcze może być? We Włoszech jedzą lody. Więc i to różne smaki. Na pewno jedzą pistacjowe i na pewno jedzą pomarańczowe. To w ogóle nie ma dyskusji. Przecież Francuzi jedzą croissanty, czyli tak zwane laguny po krakowsku. Więc walnijmy tutaj croissancika w okolicach Paryża. No i tak naprawdę ta mapa wygląda świetnie, ale jest ostatnia rzecz, którą można dodać do mapy, która będzie naprawdę super i będzie wymagała od Was troszeczkę inwencji twórczej. Nieodzowną częścią map są flagi, więc zróbmy sobie takie małe flagi. Zacznijmy od flagi Polski. Ja wykorzystuję sobie plate'y tak naprawdę 2 na 3 i pod spodem mam jumper plate'a, którego sobie przyczepiam, tak? I tilami robię sobie proste flagi, takie, które da się zrobić, tak jak flagę Polski. Oprócz tego zróbmy sobie na przykład flagę Ukrainy.
która może wyglądać tak. Zacznę od tych prostych na razie. Proszę, Ukraina. Zróbmy sobie flagę włoską, wiadomo. Makaron i tak dalej. Proszę. Zróbmy sobie flagę Portugalii. Jeden z moich ulubionych krajów, więc dlaczego nie? Ona jest troszeczkę trudniejsza, ale mam na nią pewien sposób. Wykorzystam sobie takiego groszka żółtego. Chyba spoko to wygląda. Oczywiście te flagi muszą być w pewnym uproszczeniu. A jaką jeszcze sobie możemy zrobić flagę Francji? Oprócz flagi Francji, może Irlandia niech będzie. Zróbmy sobie Irlandię. Niektóre mogę pokazywać do góry nogami, wtedy będą odwrócone, ale sorry. Co tu jeszcze? Szwajcarię. Zróbmy Szwajcarię. Szwajcaria ma krzyżyk na środku, ale spróbujemy zrobić taki manewr. O, troszeczkę, no takie uproszczenie. Co jeszcze? Japonia. Piękny kraj. Piękna, prosta flaga. Proszę. No i ostatnia flaga, jaką sobie możemy zrobić. Belgia niech będzie. Tylko żebym tu się nie pomylił. Czarny, żółty, czerwony. Tak. A tu mam troszkę trudniejsze flagi, które zrobiłem, bo nie wszystkie da się zrobić w ten sposób, że robimy je na plate'ach, więc trzeba te plejciki małe 1 na 1 albo 1 na 2 albo 1 na 3 postawić na sobie. I tak mamy już przygotowaną wcześniej flagę Danii. Dosyć uproszczona wersja Stanów Zjednoczonych. Dobrze pokazuję? Dobrze. Grecji. Finlandii. Szwecji. Islandii. Troszeczkę uproszczona. Niemiec. Hiszpanii. Holandii. Norwegii. I ostatnia Union Jack, bardzo uproszczony, Wielka Brytania. Dobra, i mam teraz takie flagi, które możemy sobie na przykład zrobić tą mapę dłuższą albo większą i przyczepiać. Możemy oczywiście flagę Portugalii przyczepić przy Portugalii, a flagę, nie wiem, Szwajcarii na Szwajcarii, podobnie z Irlandią.
I chyba wygląda to bardzo fajnie. Jak jakąś flagę przyczepię do góry nogami, to nie bądźcie srodzy w komentarzach. Francja, może tu, Hiszpania, Dania, oczywiście Polska, Niemcy. Na przykład możemy zrobić więcej krajów i kraje, w których byliśmy, a których nie ma na mapie, możemy sobie tutaj gdzieś przyczepić, nie wiem, gdzieś tutaj na boku. Islandia, Norwegia, Szwecja, Ukraina. Dobra, wydaje mi się, że taka mapa po prostu wisząca na ścianie, którą sami zbudowaliście z Lego, to jest no gruby sztos. Takiej mapy nie ma nikt, możecie ją zbudować sami, tak jak sobie wymyślicie i naprawdę, naprawdę świetnie się bawić. To tyle na dzisiaj. Dzięki serdeczne za oglądanie. Mam nadzieję, że podoba Wam się taka mapa i taka wersja mapy. Możecie sobie ją rozbudowywać w nieskończoność. Mnie osobiście bardzo się podoba coś takiego. Także zachęcam Was do budowania i do kreatywności, no bo to jest super sprawa. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, no to oczywiście dajcie lajka, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście i komentujcie, bo wiecie, że lubię Wasze komentarze. Dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!